Posłuchajcie, Polska stoi na głowie. Tydzień po tym, jak usłyszeliśmy, że skręcono korupcyjną sprawę Nowaka,
Łyso wam?
cała Polska obserwuje jakąś groteskową obławę na Zbigniewa Ziobro. Setka policjantów zaangażowana, żeby go doprowadzić przed tę komisję pegazusową. I przewrotność sytuacji polega na tym, że sprawa Nowaka została wykryta dzięki oprogramowaniu, które polskie służby pozyskały, kiedy ministrem sprawiedliwości był Zbigniew Ziobro. Czyli krótko mówiąc, gdyby nie to oprogramowanie, sprawa Nowaka nie zostałaby wykryta. Służby nie doszłyby do tych pieniędzy. No i Tusk nie musiałby skręcać Nowakowi sprawy. Dlatego też trzeba się zabrać za tego Ziobrę, bo nie może być tak, żeby ludzie Tuska mieli problemy, żeby znajdywano w mieszkaniach ich kolegów miliony złotych, być może z łapówek. Nie może tak być.
No przecież to się w pale nie mieści, no.
Dlatego też zorganizowali obławę na Ziobro. Zapukali nawet do drzwi jego teściów. W sytuacji, kiedy wiedzieli, że tam Ziobry nie ma. Po prostu kabaret. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu.